Na słowiki jest za wcześnie. Wiedziałem, że jak przyjdziesz, to go przestraszysz.
Normalne.
Wejdziemy sobie do cienia, sobie siupnę. Gdzie są aktorzy i statystki? Czemu ta ławka się buja? Coś tu się poluzowało po zimie. W ogóle chciałem bardzo przeprosić wszystkich za poprzedni materiał. No tak to jest, jak człowiek jest zapracowany i coś tam robi 8 rzeczy naraz. I potem tak wychodzi, że zapomni wyciszyć muzykę, która zagłusza wszystko. Ale i tak planowałem nagrać materiał o tej <laughs> chorobie. To będziemy się bujać, bo to jak huśtawka ta ławeczka teraz. Tak? Pokaż, gdzie jesteś. Tak? Tak? Dobra. Ja powiedzieć wszystko dokładnie. Czyli tak, strupień woszczynowaty jest wywoływany przez dwa rodzaje grzyba. A chodźcie wy tu, ej, aktor! Który zaraża zarówno kurki, zwierzęta, jak i ludzi. Ponieważ kanał ludzi nie dotyczy, to sobie tak gdzieś tam doczytajcie potem, aby uważać podczas leczenia zwierzaków i siebie nie zarazić. No chodź tu. No chodź. Wyjdziesz? Nie wyjdziesz. Dobra. O jednak. Ponieważ u ludzi to tak może oszpecić na całe życie. Czekajcie, bo zawsze... Tutaj jest skórka, tak. Tu jest skórka gdzieś. Tu jest główka. Co kruk? Kropeczka. Nie kuleczka, kropeczka. U kurek tak. Choroba ekstremalnie rzadka.
Popatrzcie na grzebień Wigorka. Choroba ekstremalnie rzadka, która się pojawia u kur, uwaga, uwaga, zaniedbanych, wyniszczonych, z niedoborami witaminy A głównie. Czy te kury wyglądają na wyniszczone? Ale może się pojawić też jako zakażenie wtórne przy osłabieniu organizmu przez... O! Na zmianę! Na zmianę! Czekaj. Poza monitorem, bo nie widzę. Tak, też cię podrapiemy. Na zmianę. To? Nie mam nic w ręce. <laughs> Nie mam. Któraś mi tam dziobie. I na czym skończyliśmy? Kurki mają ciężar ciała taki, jak mieć powinny, może nawet są trochę zatuczone. W formie są doskonałej, ponieważ niosą się jak szalone. W ogóle kurki są zdrowe, nie mają objawów tej choroby, natomiast mają objaw niedoboru witaminy A, czyli łamliwość piór. O, właśnie orpingtonek to trochę na tych grzbietach widać. Wygląda to jak taki biały nalot u podstawy grzebienia, jeżeli grzebień duży, tak jak było u aktora Wigora, który nam zwiał i nie chce pozować. Na całym grzebieniu rozlane. A więc tak, przede wszystkim podajemy tę witaminę A. No i musimy, najlepiej, jeżeli ktoś ma możliwość, udać się do takiej placówki weterynaryjnej, gdzie można pobrać skrobinę i zrobić badania laboratoryjne, posiew, żeby odwrotnie, najpierw posiew, potem <laughs> pod mikroskop, żeby dowiedzieć się, który konkretnie grzybek zaatakował i dobrać taki lek, który akurat prosto w tego grzyba celuje, tego, a nie innego. No tutaj tak działamy troszeczkę po omacku, ponieważ od pana weterynarza nie dostałem leku, ponieważ już miałem, no to dopytywał, gdybym nie miał, no to byśmy dostali. Tak. Aktorzy uciekają.
Wcześniej się konsultowałem ze znajomymi różnymi i została polecona maść Clopramidum oraz, zawsze zapominam nazwę i teraz mamy problem, niech mi ktoś przypomni, druga. Co? Co? Tu jestem. Tu. Nie. Terbinafina. Wybrałem nie klopramid, tylko terbinafinę, ponieważ ma szersze spektrum działania i smarujemy raz dziennie, wcierając w miejsca zakażone z pewnym marginesem. O, ja to wieczorem robię. Jest pewność, że kury po ciemku raczej w pióra nie wytrą. No Orpington prędzej, bo one śpią na ściółce i tak wtulone w siebie, że mogą to powycierać i rzeczywiście u buforka to wolniej schodzi. Boże, jakiś worek, jakie tu widoki straszne są w tej zimie. O, kwoczkę słyszę gdzieś. Tylko którą i gdzie? Dziubatka! Da! Dobra, mamy aktorów. O właśnie, pokaż, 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 pokaż. Nie dziób mnie, tylko pokaż swój ten termoregulator. Proszę. Jest poprawa? Uważamy, żeby się nie zarazić, tak? Wszystko w rękawiczkach. Zobaczcie, jak ja mam fajnie, no. Towarzystwo. Żadnej samotności. Wszyscy to lubimy. Tak sobie... <laughs> Przepraszam, mnie rozbawiła ta karuzela dookoła kurki. Tak. Tak siebie lubimy nawzajem.
No i na temat choroby by było tyle. Kurki zostały odrobaczone przy okazji. Witaminki dostają. Braku witaminy A, no ja nie mogę w to uwierzyć, ponieważ dostają mieszankę pełnoporcjową, która owszem jest rozcieńczana czasami. Jak on lubi mi przeszkadzać. Pochodzenia gospodarskiego, więc już nie jest pełnowartościowa wtedy, ale tam jest odpowiednia dzienna dawka witaminy A, to raz. W lutym już nam się trawka zazieleniła, to zimowe słońce nie jest zbyt mocarne, więc może ta trawka zbyt wielu witamin jeszcze w sobie nie miała, ale była od 2 miesięcy. Kolejna dawka, jakiś dodatek witaminy A. I nasuszyłem tyle pokrzywy pod koniec wiosny, czyli czy na początku lata, kiedy słońce już operuje bardzo silnie i wszelkie rośliny właśnie wtedy mają najwięcej składników odżywczych, że tej pokrzywy mam jeszcze pod dostatkiem, to znaczy końcówkę cały czas końcówkę, tylko że ta końcówka coś się nie może skończyć. I to też kurki dostają, więc no, zaskakujący ten brak witaminy A. Kto policzył, ile razy bufor zapiał? Teraz kusy dla odmiany, na szczęście z drugiej strony budynku. Materiał nagrywam bardzo wcześnie, bo w poniedziałek, znaczy wcześnie w tygodniu, zazwyczaj środa, czwartek. Do soboty dużo się może zmienić. Jajka w inkubatorze. No i zaczęliśmy oczekiwanie i wysiadywanie. Czekam ja, czekają kwoczki. Chyba zrobimy odchów naturalny, nad którym jeszcze się zastanawiam, jak to urządzić, ale to zobaczymy za jakiś czas. No to co? Pozdrawiamy wszystkich. Ja idę przewracać jajka i przesuwać. Potem trzeba kurkom dać obiad.
Poprosimy o subskrypcję, to jest bufetka. Bufetka to jest. I o łapki w górę. <laughs> Tutaj kurki lubią, tak. Tu lubią być podrapane. Przeszkadza ci to? Śmiałabyś, gdyby przeszkadzało. Jeszcze nie masz dosyć? Jeszcze nie. Zazdrosny. Dobra, to ja was porzucam. Wszystkich. Do usłyszonka. Pozdrowionka. Pa, pa. Dobranoc.